Biblia i Wiara, Godzina Łaski, 12:00. Dzień pierwszy. 9 dni do 8 grudnia 2024 roku. Co to jest godzina łaski? Wprowadzenie do wyjątkowego czasu modlitwy z Maryją. Witam Was serdecznie na kanale Biblia i Wiara. Dziś rozpoczynamy dzień pierwszy z dziewięciodniowego przygotowania do godziny łaski, do czasu wyjątkowego, który Maryja dała światu. To także moment, by lepiej zrozumieć modlitwę dziękczynną Magnificat i jej moc przemiany naszego życia. Przez najbliższe dni będziemy wspólnie przygotowywać się duchowo na ten dzień, odkrywając krok po kroku, jak możemy otworzyć się na łaski, które obiecała Maryja. Czym jest godzina łaski? Godzina łaski przypada każdego 8 grudnia między 12 a 13 w święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Została objawiona przez Maryję podczas objawień w Montichiari we Włoszech w 1947 roku. Maryja powiedziała wtedy, że w tej godzinie niebo szczególnie otwiera się na nasze modlitwy, a łaski zsyłane są obficie na wszystkich, którzy z wiarą proszą. Maryja powiedziała: życzę sobie, aby każdego roku w dniu 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny łaski. Jeśli ktoś nie może w tym czasie przyjść do kościoła, niech modli się w domu.
Dlaczego jest tak ważna? Bo to wyjątkowy moment, kiedy możemy w szczególny sposób oddać swoje życie Bogu i prosić o uzdrowienie duszy i ciała. Maryja obiecała, że w tej godzinie żadne modlitwy nie zostaną odrzucone, o ile są zgodne z wolą Bożą. Modlitwa. Maryjo, Pani Niepokalana, uwielbiamy razem z Tobą Trójcę Przenajświętszą i dziękujemy, że Cię obdarowała wolnością od grzechu pierworodnego. Prosimy Cię gorąco, przyjmij nasze błagania i otaczaj nas swą pomocą i opieką. Amen. Hymn. Cała piękna jesteś, Maryjo, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego, Tyś ucieczką grzeszników. O Maryjo, Panno najroztropniejsza, o Matko najmiłosierniejsza, módl się za nami i wstaw się u Twego Syna, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. W poczęciu Twoim, Panno, niepokalana byłaś. Módl się za nami do Boga Ojca. O Maryjo niepokalana, pokorna i czysta, uproś mi serce wolne od pychy, pełne pokory i otwarte na Boże prowadzenie. Naucz mnie mówić tak Bożym planom, tak jak Ty to uczyniłaś. Proszę Cię, Matko, abym zawsze wierzyła, że Bóg ma dla mnie najlepszy plan, nawet jeśli czasem trudno mi go zrozumieć. Amen. Zatrzymaj się dziś na chwilę i zastanów, gdzie w Twoim życiu możesz naśladować pokorę Maryi. Może to będzie zaakceptowanie sytuacji, w której jesteś, albo wdzięczność za najmniejszą łaskę. Jeśli chcesz pogłębić swoją modlitwę i duchowe przygotowanie, pobierz mój darmowy przewodnik, e-book Jak Magnificat może przemienić Twoje życie. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem.
Zapraszam Was do udziału w tej dziewięciodniowej podróży duchowej. Codziennie będziemy odkrywać nowe inspiracje i przygotowywać serca na ten wyjątkowy dzień. A jeśli chcesz lepiej zrozumieć modlitwę Magnificat i pozwolić, by przemieniała Twoje życie, przygotowałam właśnie dla Ciebie darmowy przewodnik, e-book Jak Magnificat może przemienić Twoje życie. Godzina łaski to czas, kiedy niebo otwiera się szerzej, szerzej niż kiedykolwiek. Nie zmarnujmy tej okazji. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku, gdy do godziny łaski pozostanie już tylko 8 dni. Nie przegapcie tego. Do zobaczenia jutro. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków tej serii. Napiszcie też w komentarzach, czy słyszeliście wcześniej o godzinie łaski i jak się do niej przygotowujecie. Amen. Dziękuję.